ninety.
Dziewięćdziesiąt.
Dziewięćdziesiąt.
Imperative two.
Tryb rozkazujący. Dwa.
Tryb rozkazujący dwa.
Shave.
Ogól się.
Ogol się.
Wash yourself.
Umyj się.
Umyj się.
Comb your hair.
Uczesz się.
Uczesz się.
Call.
Zadzwoń, proszę zadzwonić. Niech pan, pani zadzwoni.
Zadzwoń. Proszę zadzwonić. Niech pan, pani zadzwoni.
Begin.
Zaczynaj, proszę zaczynać. Niech pan, pani zaczyna.
Zaczynaj. Proszę zaczynać. Niech pan, pani zaczyna.
Stop.
Przestań, proszę przestać. Niech pan, pani przestanie.
Przestań. Proszę przestać. Niech pan, pani przestanie.
Leave it.
Zostaw to. Proszę to zostawić. Niech pan, pani to zostawi.
Zostaw to. Proszę to zostawić. Niech pan, pani to zostawi.
Say it.
Powiedz to. Proszę to powiedzieć. Niech pan, pani to powie.
Powiedz to. Proszę to powiedzieć. Niech pan, pani to powie.
Buy it.
Kup to. Proszę to kupić. Niech pan, pani to kupi.
Kup to. Proszę to kupić. Niech pan, pani to kupi.
Never be dishonest.
Nigdy nie bądź nieszczery, nieszczera.
Nigdy nie bądź nieszczery, nieszczera.
Never be naughty.
Nigdy nie bądź niegrzeczny, niegrzeczna.
Nigdy nie bądź niegrzeczny, niegrzeczna.
Never be impolite.
Nigdy nie bądź nieuprzejmy, nieuprzejma.
Nigdy nie bądź nieuprzejmy, nieuprzejma.
Always be honest.
Bądź zawsze szczery, szczera.
Bądź zawsze szczery, szczera.
Always be nice.
Bądź zawsze miły, miła.
Bądź zawsze miły, miła.
Always be polite.
Bądź zawsze uprzejmy, uprzejma.
Bądź zawsze uprzejmy, uprzejma.
Hope you arrive home safely.
Szczęśliwej drogi do domu.
Szczęśliwej drogi do domu.
Take care of yourself.
Proszę na siebie uważać. Niech pan, pani uważa na siebie.
Proszę na siebie uważać. Niech pan, pani uważa na siebie.
Do visit us again soon.
Proszę nas znowu niedługo odwiedzić. Niech pan, pani nas niedługo odwiedzi.
Proszę nas znowu niedługo odwiedzić. Niech pan, pani nas niedługo odwiedzi.